Początki renesansowego zamku w Suchej Beskidzkiej związane są z osobą złotnika krakowskiego Kaspra Suskiego, a tak właściwie Gaspara Castiglione. Przyjechał on do Polski z Florencji wraz z ojcem, który został zatrudniony przez dwór królewski do rozbudowy zamku w Pieskowej Skale i kaplicy Zygmuntowskiej na Wawelu. Ambitny Włoch postawił sobie za cel osiedlić się tu na stałe, poślubić Polkę i zdobyć tytuł szlachecki. Dokonał tego w 1554 roku, gdy zakupił od Stanisława Słupskiego majątek w Suchej, a wkrótce pojął za żonę jego córkę Jadwigę. Niedługo później za sprawą szwagra Jana Staszowskiego uzyskał tytuł szlachecki i przyjął nazwisko Suski, wywodzące się od nazwy jego dóbr. Około roku 1580 wybudował drewniano-kamienny dwór obronny, dając początek Suskiemu zamkowi. Na początku XVII wieku zamek trafia w ręce rodziny Komorowskich. Nowi właściciele przystępują do przebudowy dworu w renesansowy zamek o charakterze rezydencjonalnym. W trakcie trwających do roku 1614 prac wybudowano dwa skrzydła przypominające literę L z krużgankami od strony dziedzińca i wieżą zegarową mieszczącą na piętrze kaplicę. Po bezpotomnej śmierci Krzysztofa Komorowskiego pod koniec stulecia posiadłość przechodzi w ręce Wielopolskich, za których panowania następuje kolejna przebudowa, tym razem w modnym wówczas stylu barokowym. Inicjatorką modernizacji była niezwykle kontrowersyjna Anna Konstancja z Lubomirskich Wielopolska. Modernizowała zamek, zreformowała lokalne prawa i rozprawiła się z bandami zbójników grasujących na Podbeskidziu. Nie stroniła przy tym od uciech damsko-męskich. Rządy Anny były sprawiedliwe, ale surowe. Dotkliwe kary finansowe za drobniejsze wykroczenia poprawiały budżet zamku, ale równie często zarządzane były egzekucje. Za najłagodniejszą uchodziło ścięcie i powieszenie, a w katalogu było także powieszenie na haku, łamanie kołem, nadziewanie na pal i wiele innych makabrycznych męczarni.
And let love fly. Shoot your arrows Angel, bring my lover back to me. Shoot your arrows.
Jej zamiłowanie do kar obrosło legendami. Ponoć w wieży zegarowej, gdzie sama prowadziła przesłuchania, poza narzędziami tortur znajdowało się również obszerne łoże, a zza ścian oprócz krzyków torturowanych często dochodziły odgłosy mające raczej mało wspólnego z męczarniami. Hrabina zmarła jesienią 1727 roku. Nie opuściła jednak zamku i do dziś przechadza się po jego komnatach i krużgankach.
Set two hearts on fire. Oh, angel of love.
W XIX wieku dobra nabywa Aleksander Branicki i to za czasów panowania tego rodu ma miejsce ostatnia przebudowa, która upodabnia zamek do pałacu. Braniccy zgromadzili w Suchej bogate zbiory sztuki oraz założyli wspaniałą bibliotekę liczącą 30 tysięcy ksiąg. W latach 20. XX wieku dobra trafiają do Tarnowskich, którzy byli ich właścicielami do II wojny światowej, kiedy to zamek zamieniono na szpital. Po wojnie przejęty przez państwo pełnił funkcję szkoły, internatu, fabryki mebli czy też magazynu. Dopiero w latach 70. władze Muzeum Zamkowego na Wawelu rozpoczynają remont i pod koniec lat 90. przekazują go miastu.
Hey, angel, in the dark, fly to the earth and take these lonely tears that I
Obecnie w pełni odrestaurowany zamek, zwany także często Małym Wawelem, udostępniony jest dla zwiedzających. W jego murach urządzono muzeum, ośrodek kultury, hotel i restaurację. W muzeum zajmującym południowo-wschodnie skrzydło możemy obejrzeć dzieła sztuki, starodruki i ryciny związane z historią zamku i Suchej Beskidzkiej. Integralną część założenia stanowi przyległy obszerny park utworzony w XIX wieku w stylu angielskim.
cry. And take these lonely tears that I cry. Hey, angel, in the dark. Hey, little angel.